Moduły aktywności kursu. Moodle zawiera szeroki zestaw modułów aktywności, które mogą być wykorzystane do zbudowania kursu dowolnego typu. Z tego nagrania dowiesz się, jakie moduły aktywności dostępne są w środowisku Moodle, jak dodać moduł aktywności do kursu. Ankieta. Moduł ankiet oferuje szereg sprawdzonych instrumentów do badań ankietowych, które mogą okazać się przydatne w ocenianiu i stymulowaniu procesu uczenia się w środowisku online. Prowadzący może wykorzystywać te narzędzia do zbierania od swoich studentów danych, które pomogą mu lepiej poznać swoją grupę i ułatwią dokonanie refleksji na temat swoich metod nauczania. Czat. Moduł czatu pozwala uczestnikom na prowadzenie na żywo dyskusji poprzez sieć. Czat jest jednym ze sposobów na lepsze zrozumienie się nawzajem oraz tematu, który jest omawiany. Forum. W module forum odbywa się większość dyskusji. Fora mogą posiadać różną strukturę i mogą umożliwiać ocenę każdego postu przez współuczestników. Uczestnicy zapisani do forum otrzymają pocztą elektroniczną kopię każdego nowego postu. Prowadzący może narzucić subskrypcję wszystkim uczestnikom. Głosowanie. Działanie związane z przeprowadzaniem głosowania jest bardzo proste. Prowadzący zadaje pytanie i oferuje szereg możliwych odpowiedzi do wyboru. Moduł ten może być przydatny do przeprowadzania szybkiej ankiety mającej na celu zachęcić do zastanowienia się nad danym tematem, umożliwić grupie głosowanie na temat kierunku kursu albo uzyskać zgodę na prowadzenie badań. Lekcja. Lekcja pozwala na przedstawienie treści w interesujący sposób na wielu stronach. Każda strona zwykle kończy się pytaniem i kilkoma odpowiedziami. W przypadku niezadowalających postępów student jest cofany i ponownie musi zapoznać się z bieżącą treścią kursu. Quiz. Moduł quizu umożliwia prowadzącemu tworzenie i zadawanie testów w formie quizów składających się z pytań wielokrotnego wyboru, pytań typu prawda-fałsz oraz pytań wymagających udzielenia krótkich odpowiedzi. Pytania te, uporządkowane według kategorii, przechowywane są w bazie danych i mogą być ponownie wykorzystywane w ramach danego kursu lub nawet przenoszone do innego kursu. Quizy mogą dopuszczać wielokrotne próby znalezienia rozwiązania. Każda próba jest automatycznie sprawdzana i prowadzący może decydować, czy przedstawić swój komentarz, czy też udostępnić poprawne odpowiedzi. Moduł ten oferuje narzędzia umożliwiające wystawianie ocen. Słownik pojęć. Moduł słownika umożliwia stworzenie i utrzymanie zbioru definicji podobnego do słownika. Definicje mogą być wyszukiwane lub przeglądane na wiele sposobów. Słownik pojęć umożliwia nauczycielom eksportowanie zawartości z jednego słownika pojęć do drugiego w ramach tego samego kursu. Moduł ten umożliwia również automatyczne wygenerowanie odnośników do zawartych definicji w ramach tworzonego kursu. Wiki. Wiki jest platformą pozwalającą na grupowe tworzenie dokumentów z poziomu przeglądarki internetowej. Dokumenty te wykorzystują do formatowania prosty język znaczników. Każdy z uczestników kursu mający prawa edycji wiki może wprowadzać dowolne zmiany lub tworzyć nowe dokumenty na serwerze wiki. Zmiany te są w pełni odwracalne. Dzięki swoim możliwościom wiki wykorzystywana jest do pracy nad wspólnymi projektami.
Zadania. Zadania umożliwiają prowadzącemu określenie pracy, którą studenci mają wykonać i przesłać na serwer. Typowe zadania to wypracowania, projekty lub raporty. Moduł ten posiada funkcje umożliwiające wystawianie ocen. Zasoby. Zasoby to informacje, które zgodnie z zamierzeniem prowadzącego mają stanowić treść kursu. Mogą to być wcześniej przygotowane pliki przesłane na serwer obsługujący kurs, strony edytowane bezpośrednio w Moodle albo zewnętrzne strony www, które zostały częścią kursu. Dodawanie modułu aktywności do kursu. Aby dodać moduł aktywności do kursu, konieczne jest przełączenie środowiska Moodle w tryb edycji. W wybranej sekcji kursu należy kliknąć w Dodaj składową, a następnie wybrać wymaganą aktywność. Jako przykład zostanie dodany moduł głosowania. Tworzonemu modułowi głosowania nadajemy nazwę, wprowadzamy treść pytania, możliwe odpowiedzi, dostosowujemy ustawienia modułu głosowania do własnych potrzeb. W przypadku wystąpienia wątpliwości, co oznacza dany parametr, warto skorzystać z pomocy. Na koniec klikamy Zapisz i wróć do kursu lub Zapisz i wyświetl. Aby przerwać tworzenie modułu, klikamy Anuluj. Moduł został utworzony. Po zakończeniu dodawania wszystkich aktywności należy wyłączyć tryb edycji środowiska Moodle. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym nagraniu.